Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić horoskop dla baranów na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na początek serdecznie dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo przyjemne, bardzo miłe. Chciałabym nadal o takie wsparcie, aby mój kanał mógł się dobrze rozwijać i żeby te zasięgi były lepsze. Rozpoczynam czytanie i tylko chciałabym na, na początek zawsze to, tak jak zawsze mówię, przypomnieć, że czytanie jest ogólne. Czytanie jest ogólne, więc może nie rezonować ze wszystkimi. Należy brać tylko to, co pasuje z czytania, nie przejmować się. Jeżeli coś tam nie pasuje, to są energie przecież dla wszystkich, więc niemożliwe, żeby jedno czytanie pasowało do tylu osób. E, traktować jako podpowiedź, wskazówkę, poradę ewentualnie. Takie, takie coś, no, co pomoże w jakichśkolwiek własnych przemyśleniach. Trzeba się kierować zawsze swoim umysłem. Tak. No cóż, na spodzie. Ktoś przychodzi z ofertą do baranów, albo barany wychodzą z ofertą do kogoś, z jakąś randką, jakąś romansową, jakąś taką, albo jakąkolwiek inną propozycją. E, no i zobaczymy, co tutaj dalej będzie. Barany albo w tym miesiącu spotykają bliźniaka, albo jakąś osobę poznają, jakąś taką trochę manipulującą, która umie tak podejść, albo barany są takie po prostu bardzo czarujące, takie po prostu elokwentne, tak potrafią zagadać i w ogóle są takie gadatliwe, takie no po prostu, że chce ich się słuchać, tak. E, inteligentne, Może być też, że barany rozpoczynają coś nowego, w jakiejś nowej firmie, jakąś nową pracę, albo same rozpoczynają jakąś działalność i tu mają wszelkiego rodzaju środki do tego, aby to się dobrze e, zaczęło, żeby się to powiodło. Mają wszelkie możliwości do tego, aby im się to wszystko udało, jeśli chodzi o takie działania. Co jest podstawą tego? Podstawą tego jest, nie wiem, jeżeli chodzi może o osobę, nie wiem, jakiś żal. Może zostawiają coś i rozpoczynają nowego. To jakiś żal jest. Jakiś smutek z powodu tego, że rozpoczynają coś, no to jest dziwne. Nie chcą czegoś zostawić, to jest co pomaga lub przeszkadza. Nie chcą czegoś zostawić, może z żalem opuszczają coś i coś rozpoczynają nowego, bo muszą na przykład, bo taka sytuacja. Co odchodzi? Odchodzi jakaś blokada, blokowanie się na coś. Odchodzi też tu jakieś, jakieś pieniądze też, jakieś były, jakieś po prostu y, zaoszczędzone też może być, że jakieś pieniądze, jakieś bezpieczeństwo finansowe odchodzi. A może z żalem rozpoczynają to coś nowe, nie wiem. Może w innej pracy im było dobrze. No, a tu muszą rozpocząć coś, bo jakieś pieniądze stracili lub stracą, bo muszą wydać na coś. Nie chcieli, ale muszą odejść skądś i rozpocząć coś nowego. I to jest po prostu no, postrzegane jako, że to z żalem opuszczają, a rozpoczynają coś nowego. Co przychodzi? Muszą się z kimś podzielić, albo tu po prostu jakiś brak równowagi. Gdzieś nie ma równowagi w dawaniu i braniu. Czyli albo w związku coś, w jakimś związku, albo z bliźniakiem, albo z jakąś nową osobą. Nie ma tej równowagi. Albo musiały się, muszą się podzielić, będą musiały się podzielić z kimś, jakimiś pieniędzmi.
Także nie wiem, tu przychodzi, że będą się musiały podzielić z kimś jakimiś pieniędzmi. Co w głowie? W głowie baranice mają jakiegoś pana z trygonu wody. Czyli skorpion, rak, ryby. Albo panowie tak się czują w takiej energii. Takiej opiekuńczej, empatycznej, trochę jak, jak, jak na barany, to aż zadziwiająco jak dla mnie. Barany są zawsze takie, nie są takie rozklejone, ale, ale może być tu, że będą chcieli być opiekuńczy, e, empatyczni, chcą się zaopiekować kimś, e, może chcą komuś wręczyć ten kielich właśnie. <clears throat> No, może tak być. Jak w energii się czują? Czują się lekko, bez żadnych obciążeń, coś właśnie kończą, coś, jakieś trudności, jakieś obciążenia. Już im się kończą, albo im się zakończyły, albo będą się kończyć, nie wiem. Może tu właśnie jakieś, bo tutaj po kolei, tak po kolei. Rozwód, podział majątku, koniec obciążeń. Może być. Może pasować tak. <clears throat> W związku z tym czują się lekko i swobodnie. Co przychodzi z zewnątrz? Jakaś pani, waga, byk. E, albo panie się czują bardzo pewnie, czują się zadbane, panują nad sytuacją, nad związkiem, rodziną. To nie musi być, że się dzieli, że tu jest, bo to do wszystkich nie jest, żeby, żeby od razu wyjaśnić, do wszystkich nie jest to, że tu się ktoś rozwodzi. Może być też, że tutaj są, jeszcze nie doszłam do tego, jakieś problemy sądowe, ale jakiś podział pieniędzy jest, jakiś nie ma równowagi. Tu mówię na razie w związku. A panie baran, bez podznaku barana mogą się czuć właśnie pewnie siebie. W domu jako żona, matka, opiekują się wszystkim, całym, całym tym wszystkim. Wszystko tak. <clears throat> Ogarniają pracę, dom, dzieci, wszystko. <clears throat> Może przyjść taka energia. A może być też, że tu się pojawia do, do baranów jakaś taka osoba. Może tutaj będą decydować o czymś. <clears throat> Przepraszam.
Będą musiały podjąć jakąś decyzję barany. Jakąś stanowczą, taką pewną decyzję. A czego nie wiedzą, że coś się dowiedzą. Jakieś informacje przyjdą do baranów. Jakieś szybkie, szybkie informacje. Albo że będą miały jakiś szybki wyjazd. Nagły, nieoczekiwany, bo to jest najszybszy rycerz ze wszystkich rycerzy. Może też dla pań, że pojawi się taka osoba też z trygonu powietrza. Wodnik, waga, bliźnięta. Taki szybki, szybkościowiec jak taki. On jest szybszy nawet od tego buławianego, także uwaga. Może tu zagadać, tak zaczarować właśnie tu, bo to jest też bliźnięta. Więc tu dla pań może się pojawić taki pan, który po prostu przysporzy im jakiegoś smutku. I tu nie będą wiedziały, jak wyjść z tej sytuacji. Będą się czuły niezrówno, nie, nie, także niezrównoważenie, czyli po prostu będą takie y, nie za bardzo pewne, bo ta osoba tu się może pojawić. Ale ogólnie barany nie będą obciążone czymś. To szybko przyjdzie, szybko odejdzie. Na koniec e, tu mogą się poczuć trochę, że zostały niesprawiedliwie osądzone. Albo same będą niesprawiedliwie osądzać kogoś. Jakieś wyroki. Jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, mogą mieć jakiś niesprawiedliwy wyrok sądowy. Może być też, że kończy się jakaś umowa, jeżeli chodzi o pracę. Umowa, tu są dokumenty, tu są y, umowy i kończą się umowy. Umowa małżeńska również. Może, że z tym panem. Zaraz dopowiemy. Zobaczymy, co tu jeszcze w dopowiedzeniu, co tu będzie ciekawego.
Dobrze. I co my tu mamy? Co to jest za manipulant? Jakiś samotny. Jakiś samotny. Jeżeli chodzi o osobę, to jakiś samotny. A jeżeli o rozpoczęcie firmy, to, to właśnie tu jakaś działalność na, swoje, na swoim własnym rozrachunku. Tu niezależność finansowa. Czyli jeżeli barany rozpoczną jakąś działalność, to właśnie tu niezależnie rozpoczną działalność, a jeżeli poznają kogoś, choćby panie tego bliźniaka, to będzie jakaś osoba samotna. Kawaler może. Albo jakiś całkiem samotny od dłuższego czasu. No. A to może być ktoś z przeszłości, ale niezbyt tej dobrej przeszłości. Ktoś, kto przysporzy jakiegoś smutku. Ta osoba. Dlaczego tu jest problem z odejściem? No tutaj to jest jakiś taki pech do tej osoby. Tu jakaś zmiana przychodzi, ale niezbyt taka za ciekawa ta zmiana. No i tu właśnie mówiłam. Tu uważać tak, tu pieniądze jakieś, dlatego tu mówiłam, że rozpoczynają barany coś nowego, bo coś może tu z tymi pieniędzmi, tu wydadzą pieniądze i tu właśnie jest wydatek dużych pieniędzy. Ale na co? Nie wiem. Jeżeli panowie wydali na coś pieniądze, nie wiem na kogo. Na co, na kogo. Dlaczego tutaj przychodzi ta nie... No. To jest właśnie osoba znowu z tego trygonu. Czy to będą podział robić jakieś barany z tym człowiekiem? Dzielić będą pieniądze z tą osobą. Dlaczego w głowie jest ta osoba? Aha, bo się będą chyba rozwodzić z tą osobą i przez to ten podział. No teraz po dołożeniu tych kart trochę tu się bardziej rozjaśnia. Koniec obciążeń, <clears throat> ale dużo myślenia. No. Tu są kłótnie z tą osobą. Są jakieś kłótnie. To jak mówiłam, złe osądy. Jakieś zmiany, jakieś e, zakończenia. No. A tu przychodzą jakieś informacje, ale te są tu pokazane jakoś szczęśliwe te informacje.
No i cesarz, czyli baran. Na koniec baran. Wasza karta. Dla panów to jest tak. E, I tu, czyli tu wyszło, że <clears throat> jednak baran się rozwodzi z jakąś osobą z trygonu, z trygonu wodnego. Tu podejmuje decyzję o rozwodzie. I tak tu wyszło. Wyszło, że jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to tu jakby rozpoczynają nową pracę i swoją działalność na własny rachunek, ale tu coś z przeszłości jest nie tak. Nie wiedzą co, jak tu zakończyć coś. Jak tu to jest zmiana kierunku, to jakaś zmiana. I tu wydają jakieś pieniądze, tu odchodzi coś, że z pieniędzmi coś, z jakimiś pieniędzmi dużymi. Może miały tu w banku, na koncie jakieś pieniądze. Musiały wyciągnąć, żeby się tu podzielić z tą osobą. Bo tu z tą osobą jest rozwód, to jest rozwód, to jest rozwód. To jest wyjście z separacji. Separacja kończy się rozwodem zazwyczaj, rzadko kiedy porozumieniem takim, żeby po jakimś czasie się dogadali. Może być, ale zazwyczaj rozwodem. I tu jest sprawa sądowa, rozwodowa. Tu jest jakiś problem z tą wagą, bykiem. Tu mimo to, że kończą jakieś obciążenia, nadal jakieś myśli są. Tu informacje, może być też jakiś szczęśliwy wyjazd. No i tak jak tu mówiłam, to jest baran. Decyzja. No tak wyszło. Tu może być, że jak zaczynają nową pracę, a odeszli z innej, dostali odprawę. Dostali odprawę jakąś z pracy i rozpoczynają nową działalność na własny rachunek. Też może być. I dlatego tu wydatki jakieś w związku z tym może to idą, idą już do przeszłości, nie? Bo jakieś były pieniądze, trzeba było wydać na rozpoczęcie czegoś, no to i tu jakieś podejmowanie decyzji, tu jeżeli by rozpoczynały z kimś, z kimś samym też, może być, że myślą o jakiejś osobie, z którą będą rozpoczynać, tylko muszą przemyśleć. Tu jakieś sprawy, ciężko idą sprawy, sprawy te, o kurczę, to sprawy te sądowe ciężko tu.
To jakieś ciężko, no ale tu jakoś wychodzą z tego. Tak więc tyle tu widzę. Jeszcze rada. Jeszcze rada dla baranów. Oj, Boże, co to za dziwny miesiąc. Wszyscy mają jakieś trudne sprawy związkowe. Tak. Tu jest tak, taka rada, aby powoli, systematycznie, bez nerwów, spokojnie e, załatwiać sprawy, żeby się też nie przejmować, bo to wszystko się powoli tak ułoży. Może być też, żeby się poradzić jakiejś osoby. Tutaj to jest osoba z trygonu ziemskiego, byk, panna, koziorożec, którzy może, może znacie takie osoby, które wam pomogą. To są jakieś osoby takie stateczne, ale też mają pieniądze, może wam pomogą, jeśli chodzi o pieniądze. I może też bez nerwów, spokojnie załatwiać wszystko, spokojnie, bez nerwów, bo to jest najwolniejsza energia, jeśli chodzi o rycerzy. Tu się rozwija spokojnie, powoli, ale pewnie. Nie coś po wariacku, tylko jak już się coś robi, to już jest na sto procent pewne. Tak więc musicie tutaj to powoli ogarnąć, bo barany są szybkie, szybkie, tak, szybkie, prędkie, nerwowe niektóre, no, także spokojnie, bez nerwów. Tak więc dziękuję baranom za wysłuchanie tego czytania. Życzę, aby się im wszystko udało i do następnego razu.